Cześć, witajcie. W tym filmie będziemy rozmawiać o EXPikto, ale pod tym filmem szczególnie czekam na Wasze komentarze. Trochę poopowiadam, żebyście mieli czasu pokomentować. Ogólnie pomysł na ten film się wziął stąd, że mamy te Picto Mono teraz nowe i chcę sobie okleić skrzynki, z którymi pracuję na robocie. No może nie widać, że są bardzo jakoś tam, wiecie, brudne czy zakurzone, no po prostu to są skrzynki od jakichś tam kilku tygodni czy miesięcy na robocie, z którymi sobie pracuję. Akurat w tych szufladach ostatnio narzędzia ręczne mam przepakowane jeszcze po którymś tam filmie, po narzędziach Magnum. Dopakowałem tego Magnuma i jeżdżę z takim dużym zestawem, znaczy jeżdżę ten zestaw akurat, bo tam ludzie mieszkają, zostaje na robocie. Zostaje na robocie. Dobra, moi drodzy, akcja jest taka, że sobie wymyśliłem, że tutaj te czarne moje znaczki będą lepiej pasowały, czyli to Picto na czarnym tle, nie? I takie mam na skrzynkach, ale zmienię na pewnie też na czarnym tle, bo fajnie to się będzie komponowało na tych czerwonych skrzyniach. I teraz albo z żółtym, albo z szarym do testów. I zobaczymy sobie, jak to faktycznie na robocie wychodzi, czy jest jakaś różnica, czy w estetyce to jest jakoś mocno odczuwalne akurat tutaj przy tych kolorowych znaczkach i tak dalej. Z mojego punktu widzenia, żeby móc doradzić też klientom, jak będą sobie tam chcieli kupować, nie? Te nasze Picto, EXPikto. Dobra, pierwsza rzecz. Druga rzecz, moi drodzy. Pod tym filmem możecie komentować już wstępnie, jaką kolorystykę byście chcieli. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, i to bardzo ważna, czy w danej kolorystyce chcecie mieć loga moje w moich kolorach. Daję Wam możliwość wyboru, zrobię jak będę uważał, bo logo to logo, ale nie upieram się na siłę, żeby logo było zawsze, powiedzmy, żółte. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś ceni sobie jakąś tam estetykę, jakiś taki skromny wygląd tych skrzynek, na przykład będzie chciał na Festoolu użyć sobie zielonych, szaro-zielonych naklejeczek, to być może będzie chciał mieć to Picto również na szarym tle, no może zielone, czy nawet, wiecie, tam granatowe, czy jakieś w dodatkowej ramce, obojętnie, żeby ono było widoczne, ale raczej takie stonowane. Tu się zastanawiam, być może, wiecie, zachęci to kogoś do naklejenia tych moich znaczków. Być może zniechęcają Was te kolory żółto-czarne. Żółto-czarne. Picto będzie miało żółto-czarne znaczki, tutaj nie ma w ogóle dyskusji, ponieważ to jest kolorystyka ekstremowa i to będzie nasze firmowe, to są firmowe karty ekstremowe. One pasują idealnie kolorystyką potem do etykiet. Etykiety też mogą być w kolorystyce pod dane karty, w danym kolorze. Planuję zrobić maksymalnie dwie karty, więc jeżeli chcemy mieć pod Festoola, to maksymalnie dwie karty. Możecie napisać, która kolorystyka Wam się najbardziej podoba. Mi się podoba ta.
bo wygląda rewelacyjnie i mi się podoba ta, bo na jasnym tle mam ciemne znaczki i również bardzo dobrze jest to widoczne. Czyli takie dwie kolorystyki widziałbym pod Festoola, nie? Takie dwie bym widział pod Festoola na przykład, ale też pod inne firmy, które tam Wam pasują do tej kolorystyki akurat. Dobra, czarno, szare, szaro-czarne. Myślę, że też wprowadzimy. One są takie, wiecie, uniwersalne pod wszystko. I tutaj też by mogły być te loga po prostu w kolorystyce tej karty, takie bardziej stonowane. Aczkolwiek no ciężko powiedzieć, bo być może właśnie te logo jest dla Was na tyle charakterystyczne i fajne, że chcecie mieć takie coś na skrzynkach. Proszę komentować se pod filmem, żebyście se mogli wybrać, co się Wam tam podoba. Dobra, moi drodzy, to by było to. Kolejne tematy odnośnie kolorów i to bardzo ważne. Znaczek Electric. Różnica jest taka. Jeżeli Wam zależy na tym, żeby on był widoczny z daleka, czerwony znaczek, on może na skrzynce czerwonej nie jest tak aż widoczny, no ale jest widoczny, odróżnia się od innych. Ja to widzę z daleka, no nie? Jest tam z 2, 3, 5 metrów jesteśmy w stanie już to rozeznać i idziemy prosto do celu, do tych narzędzi izolowanych. Kolorystyka narzędzi VDE. Czerwono-żółte, nie? No i to jest taki znaczek nasz jakby autorski, ta błyskawica, więc można komentować, czy się Wam podoba ten sposób. Ja nie mówię, że zrobię tak, jak będzie w komentarzach, ale chcę wziąć pod uwagę zdanie widzów, zdanie użytkowników, żebyście byli jak najbardziej zadowoleni. Moje zdanie jest takie, że te znaczki powinny być widoczne, rozpoznawalne, dlatego takie są. Apteczka. Nie? Myślę, że powinna być bardziej krzykliwa jeszcze i taką zrobimy. Tylko czy chcecie ją mieć taką krzykliwą na każdej karcie, czy raczej pasuje Wam stonowane. Uważam, że o tyle, o ile znaczek elektryk nie jest uzasadniony aż tak, no powiedzmy, to apteczka powinna być czerwona, widoczna z daleka, żebyśmy do niej trafili jak po szynach, nie? Szczególnie jak jest ała na paluszku i krew się leje, to chcemy obandażować, nie? Tam popryskać sobie czymś, owinąć palec i tak dalej. Na przykład, o ile to jest taka błaha sprawa. Dobra, no niektórzy nie potrzebują apteczki, bo mają taśmę izolacyjną, która się sprawdza doskonale w takich przypadkach. Dobra, moi drodzy, mówiłem o pisaczku? Chyba nie mówiłem. Pisaczki mamy w ofercie. To jest pisak Toma, foliopis permanentny TO 321. Polecam ten pisak po prostu i polecam zakupić na naszym sklepie, żeby wspierać te nasze działania. Pisaczki mamy, dostępne. One się najlepiej sprawdzają z tych, które były dostępne gdzieś tam w hurtowniach papierniczych do naszych Picto. Pisak ma z dwóch stron jakby dwa miejsca do opisywania. Mamy milimetrowy i półmilimetrowy, żeby zaznaczyć sobie, żeby napisać coś cienkiego na małych etykietkach. On się trochę rozdziabie, troszeczkę się zrobi szerszy po czasie i ten pisak się też rewelacyjnie sprawdza po prostu w skrzynce narzędziowej. Polecam mieć taki pisaczek, bo jest świetny. Świetny przy płyteczkach, przy innych tam jakichś oznaczeniach i tak dalej, a potem zmyjemy wszystko środkiem do dezynfekcji, który wszyscy mamy u siebie, nie? I to schodzi z płytek, z jakichś tam elementów, no bez śladu. Zostaje czyściusieńki materiał. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że powiedziałem o wszystkim. Mam nadzieję, jak coś to dopowiem w innych filmach. Komentujemy odnośnie kolorystyki, czy chcecie mieć loga w tej kolorystyce, znaczki, apteczka i elektryk, czy Wam się podobają inne, czy takie same jak kolorystyka. Etykiety będą pewnie w tej samej kolorystyce co dane EXPikto. I inne pomysły, jeżeli macie, można już komentować pod filmem. Ja biorę się za przeklejenie znaczków i będę testował EXPikto Mono od jutra na robocie. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!